Dobra, jeszcze jeden odcinek. Jak Lisiasta przeżyje to.
Siema. Da radę.
Nie przeżyje.
Damy radę, siostra.
Ona nie... <laughs> Mi tu gadają o sikaniu teraz jeszcze, nie? Jak my tu gadaliśmy o Leonie.
To mówimy o Leonie. Leon, Leon, Leon.
Gadają mi tu o sikaniu.
<laughs>
Ja jakby... <laughs>
No generalnie to co powiesz jeszcze, siostra?
Nie się napiłam dużo.
Wódki?
Nie, ale ja się dużo napiłam.
Wódki!
Ale dobrze, że mi się jakby nie chce, ale się boję się posikać.
Wódka!
Ze śmiechu.
Spokojnie!
Nie.
Wódka! Wódka!
Daj mi spokój z tą wódką, nie mogę pić wódki.
<laughs> Pana! <laughs>
Ja nie lubię tego mrozu, no i tak mnie wybijają te mędzioki. To nie jest dobre, ale lubię zimę. Dobra, nieważne.
Zima, zima.
Zima jest spoko.
Jeżeli nie ma kleszczy.
To też. Ale są bałwany.
A!
No mędy się mędy, mędy, nie, no jakby za krótko, za krótko. To powinno być cała partyjka. Za krótko.
Miau.
Dobra, niech to mają te mędy zimno, za dobrze im tak. Będą mieli szok termiczny i poumierają, lol. Jej!
Jupi.
Dobra.
Co to było?
Okej. No zobaczcie, on mnie wybije. Jakby szkoda mi, nie jest szkoda życia. Widzicie? On mnie wybije. On mnie wybije. Jestem wkurzona. No jeszcze jest 13, pechowa liczba. Ciekawe, czy wierzycie w przesądy, bo ja aż tak niezupełnie. Za dzieciaka wierzyłam, ale wiadomo jak to dzieciak. No co ja robię? A nie, bo to menda, pamiętajcie, to jest menda. No co ty robisz?
Ty baranie!
Nie dostaniesz ode mnie tego barszczu z rybą. Jakby z tymi rybami tutaj, co ja je zbieram i rosołku nie dostaniesz z papugi, mendo.
I
Ja z niego zrobię zupę rybną z tego rekina, bo z tej ryby, nie, to jest rekin. Bo on mnie wkurza!
straszna. Ty szalejąca.
Wiem, bo ja mam głowę chorą.
Ono masz uraz głowy, masz uraz głowy.
Bo mam migrenę. Dobra, nie mieli o tym wiedzieć, ale w sumie dobra, mam uraz głowy. I mam krwiaka w mózgu. I czasami się źle czuję.
Mózg ci krwawi, o nie.
Jakby też pod względem psychicznym może też, ale jakby to jest normalne, że ja tak mam, że ja mam głupawkę, śmiechawkę, wszystko, nie? Ale po prostu jestem impulsywna i wiecie, bardzo impulsywna. Zawsze byłam impulsywna, ale teraz jestem jeszcze bardziej.
Miał.
Przepraszam, jak kogoś obraża czy coś. Chociaż rude jest wredne i głupie, więc i tak jak nawet zmienią mi mózg, to i tak ruda czupryna i co z tego? I tak będę taka.
Masz
No, jestem papsztylem dla mojej siostry. <laughs> Dobra. Jej!
Jej!
Dziecki się cieszą. Ale i tak dostaną tą rybę z cebulą.
Jej! Cebulą, fuj!
Ale ja lubię. Znaczy cebula...
Lubisz cebulę? Dobra.
Teraz bym tego nie jadła, bo mnie nawet mdli po słodyczach. Dobra. To pa.
Dobra, do widzonka.
Koniec. Pa!
Jej!
Ej! Dzieci się cieszą. Zostaw moją rąkę! <laughs>
Rąkę! Rąkę! Co to jest rąka? To jest taka rąka!
Rąka? Ej, co to jest rąka? Co to jest ręka?
Nie wiem!
Ej!
Rąka, rąka, ręka.
Ej, a co to jest sen?
Kupa. Min, siostra!
Co to jest ser? A, to jest 69.
Siostra!
Dobra, pa.
Co to za zboczone słowa?
Ja nie jestem zboczona, ty coś. To ty.
Nie, ty.
To mnie nauczyłaś. Pa.